Witajcie widzowie w kolejnym teście. Dzisiaj na warsztat idzie również ta świetlówka co ostatnio. Ostatnio był film z testu tej świetlówki normalnego, a dzisiaj postanowiłem sobie, że zrobimy coś, czego jeszcze nie robiono na YouTubie, przynajmniej chyba polskim. I podłączymy sobie tą świetlówkę, całkiem sprawną, nową, kompaktową świetlówkę pod układ zapłonowy do, do lamp sodowych w oprawie Elgo Park Small. No i cóż, tutaj musiałem zastosować na duży gwint, jak możemy zobaczyć, wkręcanie tego. Teraz uwaga, wielka chwila, czyli odpalenie układu. Jestem ciekawy, co się stanie. Wow! Zobaczcie na to. Normalnie świetlówka odpaliła. Jestem bardzo zaskoczony, ponieważ w takim układzie prąd zapłonowy to jest nawet trzy kilowolty i się spodziewałem, że całkowicie rozwali elektronikę świetlówki, a jednak ta odpaliła. Chociaż buczy, buczy ładnie, ale odpaliła. Zobaczcie. Odpaliła, świeci dosyć jasno od razu. O dziwo nie, nie widać na kamerze efektu pulsowania światła, co widać przy normalnej pracy tej świetlówki. Wow, ale naprawdę tego się nie spodziewałem. Zobaczcie. To jest normalnie oprawa z całym osprzętem do lamp sodowych, żeby nie było. I normalnie tutaj świeci świetlówka. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Naprawdę to jest coś ciekawego. Ciekawe, czy się grzeje bardzo. Grzeje się, ale myślę normalnie. Wow, naprawdę to jest ciekawe. Spodziewałem się całkowicie popsucia świetlówki, a jednak ona działa normalnie. Jestem ciekawy, co jakby, co by się stało, gdybyśmy teraz sobie Odkręcili naszą lampkę, prawda? Jestem ciekawy, co się stanie aktualnie, jeżeli podłączymy świetlówkę normalnie pod prąd. O, i co? Świetlówka również działa. Tego się nie spodziewałem. Jak widać, nic się ze świetlówką nie stało. No i cóż, widzę, do następnego filmu.